Hej wszystkim, hi guys. Ogólnie to muszę wam powiedzieć, że jutro jadę na rajd, 4 godziny na koniu, potem ogólnie tam, no, przyjeżdżamy do tej stajni, sobie jemy pizzę, zamawiamy pizzę, coś tam robimy i w ogóle. I potem idziemy na pławienie koni. Pławienie koni. Ja już byłam na pławieniu koni, to będzie mój chyba czwarty raz, ale ja kocham to, I love it, po prostu to jest taka frajda pławienie koni, więc zawsze jak chcecie spróbować, ja mogę wam w ogóle dać namiary na tą stajnię, gdzie ogólnie jedziemy na ten rajd. Ona jest koło mojej działki, dlatego w sumie się dowiedziałyśmy o niej i w sumie będę nagrywała cały dzień, mam taką nadzieję. Ta stajnia też w ogóle ma swój kanał na YouTubie, więc mega fajnie. Więc mam nadzieję, że albo ode mnie się dowiecie o tej stajni, albo po prostu, no, <laughs> albo już wiedzieliście, albo w ogóle nie wiedzieli. I nie chcecie wiedzieć, więc no. Więc zapraszam na oglądanie, bo będzie się dużo działo, będziemy 4 godziny na koniu. Oczywiście, więc let's go. A i jeszcze będę chciała wam powiedzieć, że to będzie mój pierwszy vlog, więc też tak nie będę tak umiała go wszystko zmontować, wszystko zrobić, też no vlog jak mój pierwszy, więc wszystko nie mam, nie robię na kamerze, to tylko na telefonie, bo nie chce mi się odpalać kamery, potem wyłączyć, odpalać kamerę w ogóle, więc robię to wszystko na telefonie. I w ogóle jedę też z kuzynką na ten rajd, więc no, ja w ogóle z tą panią tam, to jest stajnia Blue Nif, tak, chyba jakoś tak. Postaram się wam tutaj dać, nie jestem pewna, czy mi się uda, ale postaram wam się tu dać tą stajnię. I no, i jadę tam z kuzynką i ogólnie tam jest naprawdę fajne, pani jest tak miła, przysięgam, pani jest po prostu bardzo miła, więc polecam oczywiście i naprawdę fajnie się tam w tereny chodzi. Konie są przyzwyczajone do tych miejsc i w ogóle. Więc tak, no, więc będę tam z kuzynką i w sumie znam panią i zawsze tam osoby są miłe, zawsze tam osoby. Nie spotkałam się jeszcze nigdy, żeby osoba jakaś nie była miła. Zawsze osoby, jak przyjeżdżam czy coś, kumpluję się, no normalnie się kumpluję z wszystkimi, bo wszystkie osoby są bardzo fajne. Jest ogólnie godzina około 7, 7:41, to 8 za chwilę. Ja mam ogólnie na 10 je, więc już powoli zaczynam się szykować. No co, rajd mam na 10. To jest tak, przyjeżdżamy do tam stajni, ustalamy konie i potem jedziemy w teren. Uda mi się na pewno nagrać, bo mam kamerę przyczepioną do kasku, albo nawet jak nie, to telefon mam jeszcze biorę ze sobą, więc na spokojnie uda mi się akurat nagrać i no.
Teraz tak, modlę się, żeby...
Tutaj mamy bułeczkę. Czyścimy ją. Tu mamy bagietkę. Nie jedz, nie jedz ogłowia. Bagietka. To jest szczotka. Ale wiesz, ja tu będę czyścić.
Tak to ona powiedziała, że ona chce jechać do domu, że ona ma załamanie, że ona nie jeździła żadne samochody już z Giwenką, że jest tak załamana sobą, że ona... No oni ją tak po prostu tam cisną. No ale przecież tutaj tak ładnie jechał.
No właśnie, dosłownie bułka się zatrzymała.
Ej, bo ja powiedziałam, że kłusuję jak bułka i...
Sika? O!
A Elcia bułka! Gwiazda, nie wiem, czy teraz coś kupić to. Ej, nie, nie pije, ale pakiet do niej nie doszło.
To ja z <laughs> przyszłości i to bardzo <laughs> jakby bardzo długiej przyszłości, bo wstawiałam naprawdę ten film już chyba 2 tygodnie po, albo nawet 3 tygodnie będzie po tym rajdzie. Przepraszam was bardzo. Chciałabym tylko powiedzieć, że już <laughs> dotarłyśmy do stajni i teraz myjemy Elcie sobie. Tak, myjemy sobie Elcie. No teraz nie, ale no wiecie, o co chodzi.
Nie jest zła.
Zobacz, woda. Dobra. Tam sobie konie biegają, a ja byłam przed chwilą na pławieniu i w ogóle moja koleżanka spadła do wody 2 razy. Więc no, ale fajnie było. Pływałam sobie na gwiazdce, na początku w ogóle nie chciała. Nie, że nie chciała, ale w tym sensie, że ja nie chciałam jej mieć, bo się bałam ogólnie. Bo ona wtedy nie, jak miałam ją, to była taka, no. Ale teraz to naprawdę fajna była na pławienie. Ona pływała, kusowała fajnie. Ona jest mega wygodna, więc bardzo polecam gwiazdkę na pływanie. Pławienie, no, pływanie też w sumie. I tam sobie koniki biegają, teraz sobie piję tymbarka i w sumie tak.